O ja cię, Stasiu, ktoś chce nam cyknąć fotkę, ej, to może się uśmiechniemy. No co ty chcesz, żeby się z ciebie śmiali, a czy będę miał taką ksywkę jak ty? No pewnie, że ci taką dadzą. Oj oj, to ja już biegnę do ojca powiedzieć, że będą na mnie mówili ten stary z bok. Ale tak to tylko do mnie stara mówi, jak daje mi obiad. To znaczy, że ja też będę mógł o ciebie wpierniczać makaron z gównem? Nie, będziesz po prostu znany jako Stacho, a nie jako Stacho, ale fajnie, po raz pierwszy w życiu mi stanął. Ty to wiesz co, pieprznijmy temu fotografowi w oko.
Nie!
Rozgrzeweczka, panowie.